Najważniejszych 7 nawykach. To będzie taki poradnik o zdrowiu w takim podejściu holistycznym, czyli całościowo. Nie będę Ci tutaj opowiadać, że masz być tylko i wyłącznie w deficycie kalorycznym i że masz po prostu tyrać na treningach i nie spać, bo musisz to po prostu wszystko zrobić. Nie. Tak sukcesywnie, krok po kroku opowiem Ci i pokażę, co warto jest robić po to, żeby zadbać o swoje ciało, żeby pokazać sobie, że jesteś dla siebie ważna. Będzie dosłownie 7 prostych kroków i nawet jeżeli ta jedną rzecz zrobisz, to i tak poczujesz się z sobą lepiej. Także obejrzyj proszę do końca, daj kciuka do góry. No to zostali ci, co mieli zostać i opowiem właśnie teraz o tych najważniejszych nawykach, które są potrzebne zapracowanej kobiecie, żeby czuć się dobrze w swoim ciele. Więc pierwsza z rzeczy to jest taka, że na samym końcu wytłumaczę właśnie to i wytłumaczę, dlaczego to jest jedna wielka wskazówka, właśnie dlaczego ja się trzymam tych nawyków, a większość ludzi nie, albo ja wcześniej w przeszłości tego nie robiłam. Dobra, pierwsza z rzeczy to jest taka, że warto jest zrozumieć, że przecież <laughs> ty masz już swoje życie i nie zależy ci na tym, żeby być sportowcem na przykład zawodowym, tylko ten zdrowy styl życia, on ma nie zastępować ci życia, czyli nie masz spędzać na nim kilku godzin dziennie, czy jakby całego dnia, tylko ma być taką częścią twojego życia, które już masz. Także jak sobie to poukładamy, to teraz już lecimy z tymi nawykami, czyli nie porównujemy się wtedy po prostu też z osobami, które są sportowcami lub którzy są influencerami, którzy zajmują się tylko i wyłącznie właśnie przede wszystkim tym, że sami o siebie dbają i później to już uczą tego ludzi. Myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, żeby sobie to poukładać. Pierwsza rzecz jest taka, że warto jest mieć prostą dietę, ja to nazywam the capsule diet, czyli takie Twoje ulubione posiłki, i które są zgodne z Twoim aktualnym planem sylwetkowym, celem sylwetkowym. Czyli na przykład jeżeli chcesz się odchudzić, no to musi to być oczywiście deficyt kaloryczny, jeżeli chcesz przytyć, no to dodatni bilans kaloryczny, a jeżeli chcesz, żeby Twoja waga była jaka jest, no to tak po prostu ilość kalorii, jaką spożywasz, leci dalej, nie ma tutaj sensu niczego zmieniać. To jest ta pierwsza rzecz. Warto jest zwrócić swoją uwagę na to, żeby jeść mądrze, żeby zjadać sporo białka i sporo też błonnika, czyli warzyw i owoców głównie. Druga rzecz jest taka, żeby znaleźć sobie czas, przestrzeń na ruch. I tu wcale nie musi być jedna jakaś tam super forma. Ja jestem wielką fanką treningów właśnie, czy to siłowych, czy z ciężarem swojego ciała, nawet u siebie w domu. Tutaj u mnie można widać już sprzęty i tutaj jest miejsce, gdzie ja trenuję. Więc zobacz sobie, czy miałaś już, czy masz już jakąś formę ruchu, którą lubisz i po prostu wróć do tej formy, albo po prostu zastanów się, czy właśnie Kwestia treningu z ciężarem ciała czy siłowego nie będzie dobrą rzeczą, bo to nam kobietom jest bardzo potrzebne, żeby mieć właśnie mniejsze ryzyko osteoporozy, no i żeby mieć silne i szczupłe ciało. Regularny ruch najlepiej na zewnątrz. Wiem, że <laughs> nieraz też fajną opcją jest to na przykład, żeby sobie zamontować standing desk, tak zwane stojące biureczko i do tego taką ala bieżnię, czyli tylko taką matę do chodzenia, też jest spoko. Natomiast co jest bardzo ważne w chodzeniu, to jest taka rzecz, która bardzo mocno pomaga Ci przede wszystkim wydłużyć Twoje życie, mieć zdrowsze ciało, dotlenione, mocniejsze też mięśnie paradoksalnie, bo to jest tylko spacer, każdy może go robić, prawie każdy. Ale bardzo fajną rzeczą jest też to, że szczególnie u osób, które pracują z ludźmi, którzy mają wymagającą pracę, to te osoby potrzebują mieć więcej równowagi. Tą równowagą bardzo często jest właśnie to, że ma się jakiś sport, który jest właśnie sportem, który robi się w pojedynkę, w ciszy, jazda na rowerze, spacery i tego typu rzeczy. Ja wybieram spacery i Ciebie też do tego zachęcam. I wiem, można sobie pomyśleć, o kurde, stara, ja to będę robić na emeryturze, ale jak sobie poczytamy badania, to okazuje się, że najlepszą formą ruchu, która wydłuża nasze życie, jest właśnie spacer. Coś, co potrzebujemy zrobić dla naszej głowy, czyli właśnie jakaś forma wyciszenia. Ja jestem wielką fanką tego, żeby robić jedną <laughs> rzecz naraz albo po prostu znaleźć ten czas dla siebie na medytację. I w momencie, jak to zrobisz, ja właśnie przy wykorzystaniu tej tutaj pięknej lampeczki, rano ją sobie stawiam, siadam tutaj w kąciku i medytuję. Ja medytuję już od 25 roku życia, <laughs> więc już chwilę. I uwielbiam, bo to mi pomogło właśnie w tym, żeby z takiej roztrzepanej dziewczyny, która po prostu nie ogarniała żadnych rzeczy, być bardzo skupioną, konsekwentną, przedsiębiorczą kobietą, więc bardzo, bardzo polecam. Nawadnianie. Czyli jeżeli chodzi o nawadnianie, to kwestia wypijania chociaż tych 2 litrów wody i to jest nam potrzebne do tego, żeby nasz organizm dobrze funkcjonował. Czyli żeby mieć bardziej znowu dotleniony, odżywiony organizm, żeby nasze trawienie lepiej przebiegało. Same plusy, jesteśmy przez to dużo bardziej też skupione. I jeszcze jedna z takich rzeczy, już właściwie ostatnia, to jest to, że najlepiej jest sobie po prostu zaplanować te nawyki w ciągu swojego dnia. Czyli na przykład jak widzisz, że dajesz tak zwanego ciała i nie wychodzi Ci po prostu dbanie o swoje ciało, no to do tego jest potrzebny plan. Obiecaj sobie, zapisz sobie w swoim kalendarzu, że na przykład wstaję ten kwadrans wcześniej i robię nawet tam 15 minut czy 10 minut medytacji, nie? I sobie po prostu jeden z tych nawyków naraz wybierz i będziemy nad tym pracować w klubie AS, ale o tym już niedługo, bo będzie tego premiera, gdzie będzie taki fantastyczny program, że przez rok będziemy sobie robić wyzwania sukcesywnie, każdy nawyk wprowadzać, nie przez jeden dzień czy tydzień, tylko tyle, ile faktycznie jest potrzebne, czyli każdy jeden nawyk, 2 miesiące po prostu dajemy mu czasu, aż później już jest częścią Twojego życia i Ciebie. Więc to będzie niebawem, więc tutaj jest kwestia planu, kwestia właśnie i wdzięczności, i kwestia jeszcze zamiast pozytywnego czy negatywnego myślenia, to używania takich myśli, które dają Ci moc. Czyli nie zastanawiamy się nad tym, czy ja jestem do dupy, czy ja siebie oszukuję i mówię, że jestem wspaniała, tylko mówię sobie, dasz radę, Niunia. I sobie powtarzam takie rzeczy, które po prostu zachęcają mnie do tego, żeby ruszyć tyłek i zadbać o moje ciało, bo nikt z tego za mnie nie zrobi, a mam to życie, więc dobrze jest je wykorzystać i Ciebie też do tego zapraszam i zachęcam. Więc jeżeli dotrwałaś do końca, to jesteś super, kocham Cię. I ręka. O co chodzi z tą ręką? Ja mam taką teorię, że my jako ludzie mamy dwa rodzaje, to jest motyl, mamy dwa rodzaje zachowań. Jeden to są węże i węże to są takie zachowania jak to, że natychmiast dostaniemy gratyfikację, czyli usiądę sobie na mediach społecznościowych, pooglądam je, może jest jakieś powiadomienie, ktoś do mnie napisał i będzie po prostu taki tak zwany dopaminową nagrodę. Czy zjem sobie paczkę chipsów, bo akurat zachciałam, nie? A miałam się odchudzać na przykład i zacząć zdrowo jeść, nie? Więc to są takie rzeczy, które dają Ci na chwilę takie zadowolenie, a później widzisz, że to jest takie puste, nic dobrego Ci to nie daje, tylko po prostu znowu czujesz się do kitu i czujesz, że nie zrobiłaś tego, co powinnaś i co sobie obiecałaś, nie? I z drugiej strony drugi rodzaj zachowań to są motyle. I motyle to są takie zachowania, które są trudne na początku. Czyli właśnie to, że ja zrobię trening, nawet jeżeli mi się nie chce go robić, bo jestem zmęczona. Czy wypiję wodę, chociaż miałabym ochotę po prostu wypić litr Coca-Coli, nie? Ale przez długi czas, jak ja będę robić te mądre, dobre rzeczy, to będę mieć lepsze życie, czyli właśnie z takiej larwy przepoczwarzamy się w pięknego motyla. To tyle na dzisiaj. Daj znać w komentarzu, który z tych nawyków był dla Ciebie ciekawostką, a to jest moje przypomnienie, żeby mądrze żyć. Wszystkiego dobrego, dzięki za dzisiaj i będę bardzo wdzięczna za obserwowanie mojego kanału. Cześć!